Witajcie szanowni, dzisiaj w końcu pogoda się zlitowała. Prezentacja miała być w poniedziałek, ale niestety e, no, dużo, duża pogoda spowodowała nam dużo figli i był potężny wiatr z deszczem, więc nie dało się tego zrobić wcześniej, ale jest dzisiaj piękna aura, więc mogę zaprezentować. Uważam, że jak to nazwałem wcześniej, kozacki samochód. Mowa o Volvo V dziewięćdziesiąt z roku dwa tysiące dziewiętnastego z silnikiem T cztery, czyli benzynowym silnikiem T cztery o mocy stu dziewięćdziesięciu koni, z pakietem stylizacyjnym R-Design. No i nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, ale faktycznie auto jest kozackie. Samochód kupiłem u dealera Volvo w Holandii oczywiście, z którym współpracuję od lat. Auto jest bezwypadkowe, nie ma na nim ani odrobiny masy szpachlowej. Zaraz powiem o przebiegu, bo nie pamiętam, chyba sto kilkanaście tysięcy, ale powiem więcej za chwilę. To jest auto, tak jak mówiłem, wersja R-Design, czyli ma takie typowe atrybuty dla tej wersji, typu srebrne lusterka, ramki drzwi, relingi dachowe. No oczywiście tych, tych sygnatur jest więcej. To jest taki samochód, można powiedzieć, bardzo luksusowy i to widać, bo V dziewięćdziesiąt są zazwyczaj lepiej wyglądające od V sześćdziesiąt. Oczywiście jakością się niczym nie różnią od mniejszych modeli, ale jest ich po prostu bardziej wewnątrz, bardziej ekskluzywnie. Samochód, całe boczki drzwi są skórzane z, z białymi przeszyciami, czyli tak typowymi dla wersji R-Design. Wewnątrz jest system nagłośnienia Harman Kardon. Obydwa fotele są elektryczne z pamięciami. Podgrzewane oczywiście. Deska też pokryta jest yy, skórą. Kolor Bursting Blue yy, to jest tylko i wyłącznie lakier przypisany do wersji R-Design i mówiąc w cudzysłowie robi to robotę. Tego nie będzie widać, ale auto jest bardzo dobrze wewnątrz oświetlone, może duże, duże słowo oświetlone, ale jest oświetlenie ambiente, które na przykład tutaj pod tymi boczkami drzwi tego, tego nie będzie widać, ale tutaj jest listwa ledowa, która w taki sposób bardzo delikatny, dyskretny, można powiedzieć, oświetla wnętrze.
Samochód ma kamerę cofania też. Ma hak holowniczy, który w ogóle nie był używany, jak widzę. Przepastny bagażnik. Zamykanie jest na nóżkę, z możliwością na nóżkę. Keyless, czyli zamykanie na palec i otwieranie również. Duże udogodnienie. Nie każde auto to ma, nie każdy to lubi, ale ten akurat egzemplarz to ma. Tak wygląda skóra w tym samochodzie. Ona jest taka fajna, miękka, z tymi karbowanymi mm, wnętrzami. Kanapa z tyłu jest podgrzewana. Autem przyjechałem z Holandii, no i jeszcze butelka z wodą z Holandii przyjechała razem ze mną. W dachu jest okno panoramiczne z roletą. Tutaj y, bardzo ładna ta skóra jest z tym karbowana, znaczy pikowana, przepraszam. I to się mocno wyróżnia. Głośnik centralny. Jest też head-up. Są łopatki, zmiany biegów. To też jest nieczęsto widziane. Auto ma wszystkie systemy asystentów podróży, yy, czyli aktywny tempomat, lane assist, czyli aktywny yy, asystent utrzymywania pasa ruchu, pilot assist, no i blis. Lampy są LEDowe z doświetlaniem. Samochód, a nie powiedziałem nic na temat przebiegu. Już mówię. sto piętnaście sześćset sześćdziesiąt siedem. Samochód jest przeze mnie przetestowany na trasie, bo wracałem nim z Holandii z przystankami w Polsce, także przejechałem myślę, że około półtora tysiąca kilometrów i samochód świetnie się sprawuje. Jeżeli ktoś potrzebuje auta do leasingu po to, żeby, żeby uchronić część kosztów, te, ten samochód jak najbardziej się nadaje. Jest na fakturę V A T dwadzieścia trzy, tak będę go sprzedawał. X C czterdzieści też idzie do leasingu, bordowe V sześćdziesiąt, przepraszam, X C sześćdziesiąt też dla pana Zbyszka, ten dla pana Michała. A jeszcze w dniu dzisiejszym będę prezentował ten oto samochód. Także tymczasem na krótko się żegnamy. Do usłyszenia wkrótce.